Siemanko z powrotem, słuchajcie. Słuchajcie, jesteśmy już w tym miejscu, co chcieliśmy być, na co żeście czekali i my też oczywiście.
Oj tak.
Za mną jest budynek prosektorium. Tam przewożono zwłoki z tego szpitala naszego, co żeśmy zwiedzali.
<laughs> Tego tu.
Tego tutaj właśnie. I tam zrobimy sobie sesję SB7.
Ale taką bardziej profesjonalną.
Tak, bardziej taką profesjonalną. Ostatnio jak tutaj byliśmy, uchwyciliśmy bardzo wiele fajnych rzeczy, więc domyślam się, że teraz będzie tak samo, co nie wątpię. <laughs> Także co?
Też.
Lecimy! Tu jest jedno wejście, ale to nie jest wejście do tego.
Mhm. To ta z drugiej strony.
Wejście jest z drugiej strony. Ja wiem, że to przypomina taką kapliczkę, jakby coś w tym stylu, ale to jest naprawdę prosektorium. Tutaj są łóżka na ciała ogólnie.
Znaczy no, kapliczka też tutaj była, na pewno.
A też było, ale
Ale prosektorium bardziej.
tak. Tutaj są łóżka na ciała. O, patrzcie, jakie pięknie tutaj wygląda to.
O. Tak to właśnie wygląda z naszej perspektywy.
To mi się wydaje. Tu mi się wydaje, że to był jakiś taki bardziej stół posekcyjny.
Tutaj się chyba modlono nad ciałem, nie? Czy coś takiego.
Nie. Nie, nie. To był jakiś taki właśnie stół taki posekcyjny, że w sensie, że lekarz po prostu no, opatrywał te ciała, czy opatrywał, obrabiał te ciała, kurwa, obrabiał.
Obrabiam. <laughs> No dobra, no. Wiesz, o co chodzi. Oni też będą wiedzieć.
W sensie chodzi mi, że zaszywał te ciała, sprawdzał, na co na przykład dany pacjent zmarł. No. No tak jak robią po prostu w prosektorium, no.
No. I tym akcentem kończymy.
Tak, idziemy dalej. To jest wejście na strych.
Może później się tam dostaniemy jakoś.
Może. To jest taki bardziej taka, też jakby taka sala.
Taka so.
Taka, co też opatrywali pacjentów. Już po zgonie, że tak powiem.
A najciekawsze miejsce za mną.
A najciekawsze miejsce jest tutaj, drodzy widzowie.
Patrzcie. Tutaj składowali ciała. O, nawet jeszcze gąbka została po łóżku. <laughs> Dobra, nieważne. Nie śmiejmy się z tego miejsca, bo tu naprawdę dużo, wiele ludzi leżało zmarłych.
No to na pewno.
I tu mi się wydaje, że tutaj były takie drzwi jakby ala pancerne, coś w tym stylu.
Mhm.
Że po prostu gościu, który tutaj siedział, zamykał te ciała. I stąd te ciała były wywożone na cmentarz. Tak mi się wydaje.
Przynajmniej.
Przynajmniej, tak. I tutaj słuchajcie, tutaj zrobimy sesję SB7.
A najpierw pole magnetyczne,
Najpierw pole magnetyczne.
żeby wiedzieć, na czym stoimy.
Tak. I tutaj słyszeliśmy ostatnio, jak byliśmy, naprawdę dużo fajnych rzeczy, głosów.
Głosów i głosów.
I mam nadzieję, że powtórzy się to dzisiaj. Bardzo byśmy chcieli.
No. Witajcie z powrotem. Tak jak mówiliśmy chwilę temu, teraz ja przeprowadzę sesję pola magnetycznego, żeby wiedzieć, na czym stoimy. Także odpalam urządzonko i nasłuchujemy. Jest 49. To słabo. 50. 51. No trochę słabo.
Wiesz co, może dlatego, że po prostu w dzień. Jakby było w nocy, to na pewno było więcej.
No pewnie. Tutaj jeszcze możemy sprawdzić.
Sprawdź jeszcze tam przy tym.
Tak, wiem. Nic ciekawego. Znaczy tam pole magnetyczne jest jakieś słabe, nie?
Mhm.
Ale nie tak, jakbyśmy chcieli.
Ale zobaczmy jeszcze tutaj. Tutaj co ten... Co lekarz czy ktoś obrabiał po prostu te ciała, wiesz?
Dobra. 52.
A ta czaszka jest fajna, podoba mi się.
53 tutaj.
No.
Dobra. No to w sumie tyle z sesji tutaj magnetycznej.
No.
No to co, tyle z sesji magnetycznej. Jakieś tam pole magnetyczne jest. Ale to wciąż za mało.
Słabe, bo słabo, ale jest.
No jest.
Jakieś.
No dobra. Następne, co chciałem zrobić, to czujnik na dotyk.
No.
Zobaczymy, czy tutaj coś wykaże. Czujnik dotykowy.
Jeżeli jesteś tutaj, dotknij tego urządzenia.
Na sam czubek. Nic.
Dobra, to może zróbmy sesję z SB7, co?
Możemy. Tak. Kończymy to. Zaczynamy sesję SB7. A później jeszcze spróbujemy EVP. Do odsłuchania. Bo to zaczęło. Czy jest ktoś tutaj z nami?
Wiem, że tutaj zginęliście. Tutaj leżeliście. Ilu was tutaj jest?
Tu?
Wcześniej też było 100, jak tutaj byliśmy.
Pamiętacie nas?
Pamiętacie nasze imiona?
Paweł?
Moje imię zgadliście, a kolegi?
No jak mam na imię? Śmiało!
A wy jak macie na imię?
Marek?
Marek, czy dobrze usłyszałem?
Spytaj się. Słyszałem, spytaj się.
Czy masz na imię Marek?
Tak? Ale co, kto, kogo, co ma się spytać?
Na co zmarłeś? Ejc.
Ej, no, było słychać.
Ile żyłeś? Ile miałeś lat, jak zmarłeś?
Możesz to powtórzyć? Wiesz dobrze, że nie zrobimy ci krzywdy.
Ile masz lat, Marek?
106? Usłyszałem 106. 106, tak? Tak. Dobra, to już wiemy.
A czy ktoś jeszcze chciałby z nami porozmawiać? Słyszę kobietę. Kobieta, jak masz na imię? Czy ktoś nie pozwala ci się z nami skomunikować?
Nieprawda.
Ale co nieprawda? Mów do tego urządzenia, żebyśmy mogli cię zrozumieć.
Możesz mi powiedzieć, gdzie stoisz? Z tyłu.
Był. Z tyłu? Ale za mną czy za Pawłem? Za nim. Czyli za Pawłem, tak? Możesz sprawić, żebyś go dotknął? Cokolwiek?
Możesz mnie dotknąć?
Jeżeli możesz, to zrób to. Przecież wiem, że potrafisz.
Ja słyszę kobietę cały czas.
No też.
Kobieta, powiedz, jak masz na imię.
Powtarzam, jak masz na imię, kobieta?
Kobieta, chcemy z tobą porozmawiać. Jak masz na imię?
Nie rozumiem tego.
A ile masz lat?
Stuwa? Stuwa? Coś takiego.
Kobieta, na co zmarłaś?
Prawie co?
Ja słyszałem guz. Coś takiego.
Głos? Marek, wiem, że ty jesteś bardziej rozmowny. Możesz mnie dotknąć?
Albo poruszyć czymś. Czy Marek, jesteś tu jeszcze z nami?
Aj.
Oj, oj.
Jak mamy to rozumieć? Dobra, może kończymy, co? SB7.
Kończymy sesję SB7. Dziękuję, że z nami porozmawialiście.
Przeprowadzimy jeszcze sesję EVP. Z waszym udziałem, jeżeli pozwolicie.
Także kończymy, żegnamy się.
Tak, już? Dobra, kończymy.
Żegnamy się.
No to co? Została nam ostatnia sesja z dyktafonem. Usłyszycie dyktafon już na filmie. Mój kamerzysta, czyli Pawcio, przestanie nagrywać to i będzie słuchać już tylko sam dźwięk później z dyktafonu. Także no, widzimy się później.
Jak macie na imię? Mówcie do tego dyktafonu. Marek, jeżeli tutaj jesteś, dotknij któregoś z nas lub porusz czymś. Lub przemów do tego urządzenia.
Tak w zasadzie to jak wolisz, nie?
Kobieta nie chciała z nami rozmawiać, więc może tutaj będzie chciała z nami porozmawiać. Przedstaw się, kobieto. Na co zmarłaś?
Marek, a ty na co zmarłeś?
Przeszkadza wam, że tutaj jesteśmy, że zakłócamy wasz spokój? Dobra, kończymy sesję EVP.
Dziękuję, że z nami porozmawialiście. Nie idźcie za nami, nie macie do tego żadnego prawa. Wasze miejsce spoczynku jest tutaj. Dziękuję, że z nami porozmawialiście.
Dobra, słuchajcie, tutaj nasza przygoda w opuszczonym szpitalu w Legnicy się kończy.
Przynajmniej na jakiś czas.
Przynajmniej na jakiś czas, na pewno nie na zawsze, przyjedziemy tu jeszcze raz na pewno. No i co? Jakie są twoje odczucia tutaj?
Były bardzo ciekawe budynki.
No.
I tak większość nie zdążyliśmy ich zwiedzić. Ze względów czasowych.
No tak, no. Tak. A powiedz mi, jak ci się tutaj podoba ogólnie? To miejsce, to pomieszczenie, to prosektorium.
Przeraża mnie.
<laughs> Przeraża cię.
<laughs> A tobie?
A powiem ci tak, mi się bardzo podoba, mnie nie przeraża. Mi się naprawdę bardzo tutaj podoba. Ja bym chciał tutaj spędzić noc ogólnie.
Tutaj, że w tym tutaj?
Tak, w tym pomieszczeniu tutaj chciałbym spędzić noc.
Możemy to zrobić też.
Nagrać tutaj sesję SB7 w nocy. I no, w nocy na pewno coś byśmy więcej uchwycili.
Na pewno.
No, także słuchajcie, jeżeli chcecie przyjechać tutaj razem z nami, piszcie w komentarzach, komentujcie, dawajcie lajki w górę, subskrypcje
I tak dalej, i tak dalej.
i tak dalej, i tak dalej.
Dobra, nie majaczmy już ich. Bo już są wystarczająco zmęczeni.
Dobra, nie męczmy.
No.
Dobra, słuchajcie, to widzimy się w następnym filmiku. W następnym miejscu. Nie wiem, co to będzie, zobaczymy jeszcze.
Na spontanie jak zwykle.
<coughs> Jak zwykle na spontanie, tak? <coughs> Mnie tutaj coś dusi w tym pomieszczeniu. Nieważne. Dobra. <laughs> To co, do zobaczenia.
Trzymajcie się ciepło. Witajcie ponownie, tak.
Siemanko.
No, jak słyszeliście po odsłuchaniu przez nas sesji z SB7, co prawda byliście tego świadkami, słyszeliście to. No, pojawił się bardzo dziwny głos. I tak nas naszła ochota na krótkie rozkminy na ten temat, nie? Co ty myślisz o tym głosie?
No słuchaj, wiesz co, zastanawia mnie właśnie ten taki odgłos, taki dziwny.
Taki jakby demoniczny, nie?
Demoniczny, tak? I później jeszcze taki coś takiego było.
No.
Najbardziej mnie zastanawia to, że jak pytaliśmy się kobiety, czy cię coś blokuje, to nagle męski głos odpowiedział tak, a nieprawda, ale z takim niekształconym głosem.
A później ona nieprawda. Mhm. I to jest bardzo zaskakujące też, nie?
Tak, to jest zaskakujące właśnie i no zastanawia mnie to cały czas, kurczę, co to mogłoby być?
No właśnie.
No coś tam siedzi na pewno, coś tam na pewno jest, tylko kurczę, no co?
Ale no, tyle emocji w nas to wzbudziło, że to masakra.
Tak.
Ja to się zlękłem, jak tego odsłuchałem. <laughs>
A tam, no, tam było dużo głosów, to fakt, tam było dużo głosów.
Tak jak rozkminiliśmy to stu, nie?
No, niektóre w ogóle nie były takie, nie można było ich zrozumieć.
Jak powiedział.
<clears throat> Niektórych głosów no, słuchaliśmy po 3-4 razy, bo nie mogliśmy rozkminić, co tam w ogóle mówią. No ale dużo głosów też właśnie w ogóle nie zrozumieliśmy.
No właśnie.
Albo najlepiej było też, jak kobieta powiedziała coś tam, prawie duch, coś takiego.
No było. To mogłoby oznaczać, nie wiem, że ma jakąś niezamkniętą sprawę lub coś po prostu, nie wiem, że jest w jakiejś fazie przejściowej, coś takiego.
Albo coś ją po prostu blokuje, żeby nie zrobiła tej niedokończonej sprawy.
No właśnie. No jest dużo naprawdę niewiadomych w tym nagraniu.
Jest dużo pytań, mało odpowiedzi.
No właśnie. Ech.
A co wy sądzicie w ogóle o tym? Napiszcie w komentarzach.
Chętnie byśmy odczytali i próbowali zrozumieć to razem z wami, bo my sami zajmujemy się tyle czasu paranormalnymi zdarzeniami, my sami nie mamy pojęcia, co to mogło być w ogóle.
No właśnie, a jeżeli w ogóle ktoś jeszcze czegoś się tam dosłuchał, no to niech też napisze w komentarzach, chętnie poczytamy sobie.
Dosłuchał. I niech zaznaczy moment.
Dokładnie, niech zaznaczy moment, w którym to usłyszał.
Właśnie tak, no to...
Albo usłyszała.
O, właśnie, tak. No to co, no w sumie tyle z naszego nagrania, nie?
No, także co, no co, widzimy się na następnym filmie.
No następnym filmie.
Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiamy.
Hejo.
Hejo.